W kraju panował dotkliwy głód, a kiedy do ostatka zjedli zboże, które sprowadzili z Egiptu, rzekł do nich ich ojciec: idźcie znów kupić dla nas trochę żywności. Wtedy Juda powiedział mu: ów mąż surowo nam przykazał: nie pokazujcie mi się na oczy, jeśli brata waszego nie będzie z wami. Jeżeli jesteś gotów posłać z nami naszego brata, pojedziemy i kupimy ci żywności. A jeżeli nie chcesz go posłać, nie pojedziemy, bo przecież ów mąż powiedział nam: nie pokazujcie mi się na oczy, jeśli nie będzie brata waszego z wami. Izrael rzekł: czemu naraziliście mnie na niedolę, mówiąc mu, że macie jeszcze brata? Odpowiedzieli: ów mąż wypytywał się dokładnie o nas i o naszą rodzinę. Pytał, czy jeszcze żyje wasz ojciec, czy macie jeszcze brata. Odpowiadaliśmy mu zatem na jego pytania. Czyż mogliśmy wiedzieć, że powie: sprowadźcie waszego brata? Po czym rzekł Juda do ojca swego Izraela: poślij ze mną tego chłopca, a zaraz pojedziemy, aby ratować życie. Abyśmy nie pomarli my, a także ty sam i nasze dzieci. Ja odpowiadam za niego, ode mnie będziesz żądał, aby ci go oddać. Jeżeli nie przyprowadzę go do ciebie, możesz mi nigdy nie darować mej winy. Gdybyśmy nie zwlekali, już wrócilibyśmy dwa razy. Izrael, ich ojciec, rzekł do nich: jeżeli tak być musi, uczyńcie tak. Zabierzcie jednak w wasze wory to, co w naszym kraju jest najcenniejszego, i zanieście owemu mężowi w darze nieco wonnej żywicy, nieco miodu, wonnych korzeni, olejków, owoców, orzeszków pistacjowych i migdałów. I weźcie z sobą podwójną sumę pieniędzy, abyście mogli oddać i te pieniądze, które wam na powrót włożono do waszych toreb, być może przez pomyłkę. Zabierzcie też waszego brata i ruszajcie w drogę powrotną do owego męża. A Bóg Wszechmocny niechaj sprawi, aby ów mąż zlitował się nad wami i puścił wolno waszego brata oraz Beniamina, a ja zostałem zupełnie pozbawiony dzieci. Końcowe zdanie różnie tłumaczone.